Witamy ponownie. Wiem, że nas urwało i przerwało niestety takie to internety w dzisiejszych czasach. Każdy z nas jest w innym miejscu, w innym kraju. Jesteśmy znowu, to wszystko dzięki Agacie. Agata, dziękujemy Ci bardzo i przypominam, że dzisiaj rozmawiamy o Gruzji.
Maxi, trzymaj, ja zaraz przyjdę, ok? Pilnuj Aleksa, dobrze?
Jest Kuba, który właśnie próbuje opanować swoje dzieci, ma bliźniaki. I chyba się udało, Kuba. Jak tam się udało opanować sytuację?
Tak jest, tak jest, tak jest.
Udało się.
Wróciły do zajęć.
Dobrze, Kuba.
Działamy.
Czyli szybciutko wracamy do Gruzji myślami. Powiem, co koniecznie trzeba zobaczyć w Gruzji. Nie mów mi o rzeczach, o których pisze się w pierwszych 10 zdaniach w przewodniku, w tym Lonely Planet, tylko takie coś, co nie znaleźć w tym głównym nurcie przewodnikowym.
No myślę, że w Gruzji warto dać się ponieść. Dobrym pomysłem jest przyjechać czasami do Gruzji inaczej niż do innych krajów, czyli przyjechać bez planu, stanąć, rozglądnąć się dookoła i można spodziewać, że na pewno ktoś podejdzie i spyta się, co u ciebie, spyta się Rogoracha. A potem cała ta historia zacznie się toczyć już swoim gruzińskim rytmem. Tak naprawdę, gdzie
A jak jest, przepraszam, że ci przerwę, bardzo ciekawe, co mówisz. Podpowiedz nam, jak jest z językami w Gruzji. Załóżmy, że ktoś idzie, że tak powiem, za twoją wskazówką, jedzie bez planu, na żywioł i jakoś życie, napisze scenariusz. Jak jest językowo? Czego się może spodziewać? Gruzińskiego nie znamy.
gruzińskiego jak na razie nie znacie, ale warto jakieś podstawy sobie przyswoić. Natomiast Gruzini, starsze pokolenie mówi taką powszechną, łatwo zrozumiałą przez Polaków wersją języka rosyjskiego, a młodsi powszechnie znają angielski, także z komunikacją nie ma w Gruzji problemu. Oraz do tego dokłada się to, że mówi się tutaj, że choćby ludzie mówili tym samym językiem, ale nie chcieli się ze sobą gadać, to nigdy nie znajdą porozumienia. Choćby znali różny język, ale była między wola znalezienia tego wspólnej nici, to zawsze się dogadają. I tak to właśnie działa. To gdzie można czuć się zaopiekowanym, tak? Gdzie trafiasz na problem albo i nie, to pojawiają się ludzie, którzy chcą ci doradzić. Cieszą się, że spotykają gościa, cieszą się, że ktoś wybrał Gruzję na krainę swoich wakacji i chcą pokazać to, co mają obok domu, to, co mają w domu, w najbliższej okolicy, kulturę, tradycję, kuchnię i to, z czym wszystkim się wiąże codzienne życie Gruzji i Gruzinów.
No tak, Gruzini słyną ze swojej gościnności, to prawda, rzeczywiście jest jedna z takich cech narodowych, która pierwsza przychodzi do głowy, jak się myśli o Gruzji. Ja mogę to zdecydowanie potwierdzić i chyba nie tylko ja.
Mi się to bardzo podoba, nam się to bardzo podoba i to w połączeniu właśnie z tą przyrodą, o której mówisz, i jednocześnie wspaniałymi zabytkami starymi, których również jest mnóstwo, i z takim życiem blisko natury powoduje, że Gruzja jest absolutnym rajem dla motocyklistów. Teraz mówię o motocyklistach, no bo w końcu, proszę, tutaj stoi za mną sprzęt, jeździmy na motocyklach i tak jak wiecie i Kuba też już wie, my się wybieramy do Gruzji w sierpniu, szykujemy na sierpień transport motocykli po to, żebyście mogli spędzić tam wasze wymarzone wakacje i właśnie doświadczyć na własnej skórze, w tym dobrym tego słowa znaczeniu, gościnności gruzińskiej, zobaczyć te wspaniałe miejsca, poczuć tą dziką przyrodę, nacieszyć się fantastycznym jedzeniem, do którego zaraz przejdziemy. Więc mam nadzieję, że się skusicie, bo naprawdę warto. Kuba, powiedz mi, największe faux pas w Gruzji. Co można zrobić nie tak na wejściu? Czego należy się wystrzegać?
Może nie tyle na wejściu, co na wyjściu. Dużym w Gruzji wiąże się z kulturą wina, a wina wiąże się z biesiadowaniem. Natomiast się sto i supry są na porządku dziennym, to nie ma większej ujmy dla z takiej imprezy odchodzi pijany, tak? Czyli wszystko musi wyglądać w ten sposób. Uważa się, że supra była przeprowadzona w sposób należyty i tamada, czyli mistrz ceremonii, przeprowadził ją w sposób prawidłowy. Kiedy wszyscy odchodzą od stołu o własnych siłach i mają ochotę kontynuować choćby zabawę, jeśli to się dzieje w mieście, dzień w sposób, tak? Czyli są wszyscy w dobrym nastroju. Dużym faux pas jest zatem inne zakończenie tego wieczoru.
No powiem Ci, że to jest wyzwanie, ponieważ Gruzini poza tym, że słyną z gościnności, słyną właśnie z tego, że wszystkie uczty są bardzo obfite, zarówno w trunki, jak i jedzenie i to wszystko trwa długo, je się dużo i pije się dużo, więc żeby nie być pod wpływem po takiej biesiadzie, to jest to, myślę, całkiem duże wyzwanie, bo chyba też nie wypada odmawiać, prawda? Jak jesteśmy przy jednym stole, tamada wznosi toast, no to wznosi toast, to raczej nie wyobrażam sobie.
No tak, tylko sekret polega na tym, że tylko niektóre toasty obowiązkowo muszą być spełnione do końca i to dotyczy tylko mężczyzn, a cała reszta, każdy z biesiadników, od niego zależy, ile wina ze szklanki, z kielicha wypije, więc tutaj też jest położona duża wiara tamady w kierunku biesiadujących, że znają siebie najlepiej i będą trzymali dobry styl do samego końca.
Tak. Ja mam jeszcze takie przemyślenia, bo w Gruzji już bywałam niejednokrotnie i zawsze po powrocie przybywa mi nieco kilogramów. I nieważne, czy jadę na bardzo aktywne wakacje narciarskie, motocykle, czy jakikolwiek inny wyjazd, po prostu Gruzja wiąże się z podniebną ucztą dla podniebienia. Chciałam powiedzieć ucztą dla podniebienia, nie podniebną. Jedzenie jest absolutnie obłędne. Powiedz nam proszę kilka słów właśnie o jedzeniu gruzińskim, o tym, co najbardziej lubisz, co warto spróbować, no ale jeszcze może jakieś typowe potrawy, czy to jest raczej podzielone regionalnie, czy w całej Gruzji się je tak samo?
W Gruzji generalnie jedzenie smakuje świetnie, dlatego że jest oparte na lokalnych, naturalnych składnikach i jemy sezonowo, tak? Czyli to, na co jest aktualnie sezon, wtedy trafia na stół, więc mamy pewność tego, że to są świeże, najbardziej adekwatne rzeczy. Teraz choćby w Kacheti mamy sezon pojawił się świeży estragon, pojawiły się świeże śliwki mirabelki, no i natura, pan tak tutaj to poukładał, że jednocześnie na wiosnę pojawi się, jagnięcina się pojawia na co tu dużo mówić, estragon, mirabelki i jagnięcina przekłada się na pyszny gulasz jagnięcy, który nazywa się czakapuli i je się go tak na przełomie maja i czerwca. Potem mięsa się trochę odchodzi w górach, więc przechodzimy na bardziej na dietę warzywną. Pojawiają się masę pysznych pomidorów, ogórków, bakłażanów, papryki, kabaczków, sałat, wszelkiego rodzaju ziół i to jest taka kuchnia letnia kachetyńska. A potem mamy we wrześniu winobranie. Dni się robią coraz bardziej jesienne i jest tradycją wtedy już rozpoczynamy sezon bardziej szaszłykowy. I to tak jakby tak regionalnie. Natomiast kiedy przybywacie do Gruzji, trafiacie do restauracji i ona znajduje się w jednym z większych miast, czy Tbilisi, czy w którymś z pozostałych, to jasne, że tam w karcie traficie na cały ten zbiór. Natomiast w domach skupiamy się na tym, co jest wyhodowane w swoim ogródku lub ogródku sąsiada, na przykład, którzy robią nasi sąsiedzi. My też u siebie w Chateau korzystamy z takich, nawet nie tyle regionalnych, bo dostawców z naszej wsi, czyli tam pan Nodar robi maconi, czyli jogurt, pani Tiniko robi ser, pan Niko zajmuje się pomidorami. Mamy wokół siebie takich ludzi wyspecjalizowanych, a my w tym wszystkim robimy wino i z tego układamy jakąś taką, staramy się ułożyć zbilansowaną, dobrą dietę.
Specjalizacji. Czyli jak przyjedziemy do ciebie w sierpniu, bo planujemy w Gruzji w sierpniu, wiem, że z jednej strony to jest najgorętszy miesiąc, więc w dolinach pewnie piekielny upał, czego ja akurat nie lubię tak bardzo, ale niektórzy bardzo lubią. Natomiast jest to dobry miesiąc, żeby wyżej w góry jechać, no bo jest dobra pogoda, tak, i nie zamarzniemy. Czego się spodziewać, jeśli chodzi o kulinaria, czego się spodziewać u ciebie w Chateau Napareuli w sierpniu?
Jeśli chodzi o kulinarię, to wszystko, co powiedziałem, plus owoce.
Chociaż tłumnie
Sierpień to czas owoców, to czas arbuzów, melonów, śliwek i wszystkiego tego, co słodkie i soczyste. A jeśli chodzi o pogodę, to ta miejscowość Napareuli wybrana nieprzypadkowo, bo z balkonu spoglądamy w góry, a w tych górach majaczy przełęcz Abano położona na blisko 3000 metrów, która otwiera drogę do absolutnej wisienki na torcie nazywanym Gruzją, do Tuszeti. I kiedy na dole ciepło, kiedy na dole gorąco, raptem 30 kilometrów dalej, ale 3000 metrów do góry temperatura spada o blisko 20 stopni i wokół nas pojawia się łańcuch czterotysięczników, które ochraniają, które oddzielają od sąsiada z północy i od Doliny Kachetyńskiej region, który ostał chyba w Gruzji najbardziej pierwotnym takim, jakim był. Tak naprawdę tam się od setek lat niewiele zmieniło. Droga dla pojazdów kołowych dopiero została zbudowana w 1983 roku i kiedy tam jadę, pierwsze co robię, siadam na ławeczce przy domu mojego kolegi Soso, siedzę na tej ławeczce i patrzę. A po godzinie patrzenia mam poczucie, że jestem w miejscu właściwym.
No, jest nam na to
I do tego was zapraszam, do tego was serdecznie zachęcam.
Tak. Słuchajcie, zapraszam razem z Kubą do Gruzji, że widoki są nieprawdopodobne, wrażenia z jazdy cyklem po tych wszystkich niesamowitych miejscach po górach zostaną w was głęboko na całe życie. Do wszystkiego poznać, może wiedzieć w jego Chateau Napareuli, na pewno opowie wam o sekretach właśnie, jak co przygotować i jak to wygląda tak naprawdę od póki, nie tak w głównych turystycznych restauracjach. Tak, dobre miejsce. Jest z nami, trakt jest przygotowany sierpień. Jeśli macie tylko jakieś pytania, piszcie do nas na priv, piszcie do nas wiadomości, wszystkie pytania odpowiemy. Zachęcam też Was gorąco, byście się zapisali na nasz newsletter i na nasz kanał na YouTubie. W newsletterze, który mamy miesiąc, się obawiacie zbombardowani mailami, nie będziecie go dostawać raz w miesiącu. Zawsze zawieramy ciekawostki i aktualne nasze działania i plany, czy się dowiedzieć, dokąd możecie z nami wyjechać albo przetransportować was motocykl. W ogóle warto się ruszyć, jest otwarte, co jest zamknięte, szczególnie w czasach zarazy to są przydatne wskazówki.
Na YouTubie, poza fajnymi filmami z różnych wypraw, naszych wypraw, możecie znaleźć również całą serię live'ów, które tutaj prowadzimy już od kilku miesięcy, w których bardzo często zapraszamy gości. Dzisiaj był z nami Kuba z Gruzji, nad nami nasza Agatka, więc wszystko jest super przygotowane i te live'y czekają na Was na YouTubie, także zapraszamy do zasubskrybowania na nasz kanał. Dzisiaj się już z Wami żegnamy. Mam nadzieję, że nasze tutaj rozmowy gruzińskie, co prawda nie przy, ale o Gruzji, zachęciły Was, żeby wiedzieć ten piękny kraj. I Kuba czeka tam na Was w Chateau Napareuli. Pamiętajcie, chateaunapareuli.pl, a my czekamy na Was z naszą ofertą transportową. I już życzę Wam miłego, długiego weekendu w Polsce. Przynajmniej mamy długi weekend, mam nadzieję, że wszyscy gdzieś ruszą na fajne wyprawy motocyklowe i podzielicie się z nami waszymi zdjęciami albo jakimiś wrażeniami, gdzie byliście, co ciekawego zobaczyliście. I tradycyjnie za tydzień zapraszamy na live'a. Za tydzień będzie po angielsku, temat też gruzińska, bo o tym kraju można mówić w nieskończoność. Dzięki wielkie, Kuba, że był z nami, że znalazłeś czas.
Bardzo dziękuję, bardzo miło Was zobaczyć.
Ucałuj chłopaków od nas, no jeden się, drugi nie ucałuj chłopaków.
<laughs>
Widzimy się niebawem w sierpniu i dziękujemy Ci bardzo.
Bardzo dziękuję, oczekujemy Was.
Pozdrawiam.
Trzymajcie się, pozdrówcie wszystkich.
Cześć.
Cześć. From this, hej.